Mleko kozie, oczywiście, półtora procent z Lidla.
Półtora procent.
Zapraszamy. Oczywiście już następne argusy się chłodzą, także będzie wszystko w porządku. Naleśniczki nam dochodzą. Będą zapewne przepyszne. Tutaj Rafał będzie teraz podrzucał.
Mogę pokazać, jak się obraca naleśnika.
Tak się obraca naleśnika. O! Hop! Jest!
Hop, jeszcze raz.
Pasuje robota. I jeszcze raz. No zajebiście. Po prostu.
Prawie się udało.
Tak. Tutaj już mamy gotowe parę. Kilka.
Przedwczoraj. <laughs> Przedwczoraj.
Jeden. Dwa całe. Ale grubość po prostu jest naprawdę jest zadziwiająca.
Zadziwiająca. <laughs> Zadziwiająca.
Takie rzeczy to tylko u Rafała. Naprawdę.
Jest grubsza niż pizza Marco Polo.
Tak. Olej kujawski, najlepszy jest kujawski olej, dlatego że jest w dużych butelkach podawany.
Dlatego jest taki dobry, bo jest w dużych butelkach.
Z pierwszego tłoczenia oczywiście. Także no co. Wy sobie tam róbcie co chcecie, ale no zapraszamy was do robienia naleśników, nie?
Czekajcie na efekt.
Czekajcie na efekt. Buźka, pa.
Smacznego.